Dziś w programie gotowanie z motywem brytyjskim. To częsty kierunek poszukiwania inspiracji naszego szefa kuchni Rafała Godziemskiego. Przyjaźnie z Polakami i Brytyjczykami pracującymi w najlepszych restauracjach sprawiają, że to, co serwuje Rafał, staje się ciekawsze. Często spotyka się m.in. z Seanem Burbidge'em, który pracuje w brytyjskiej sieci Ivy, obsługującej największe gwiazdy i ludzi świata biznesu.
I worked for Gordon Ramsay for 12 years.
Pracowałem m.in. dla Gordona Ramsaya przez 12 lat w trzech różnych restauracjach, także w restauracji z trzema gwiazdkami Michelin.
I worked in 3 different restaurants, so the 3 Michelin star restaurant. I've eaten in a couple of different Polish restaurants, so
W Polsce miałem przyjemność próbować dań w kilku miejscach z naprawdę dobrą renomą.
fine dining style, and I think,
Muszę przyznać, że jestem zaskoczony zarówno jakością produktów, jakich używacie, jak i techniką gotowania.
I was surprised actually of the quality of produce. I've enjoyed a couple of dinners at Rafa's restaurant, and
Kilka wieczorów spędziłem także przy daniach przygotowywanych przez Rafała Godziemskiego.
style of food is very Polish in ingredients and where the thought comes from of the dishes.
Jego styl poprzez produkty, jakich używa, jest bardzo polski, ale to nowoczesna i pyszna francuska technika gotowania. Jedzenie jego dań to wielkie przeżycie, to na pewno nie jest zwykła kolacja.
It's got modern and classical, I guess, French cooking techniques in it.
Znajduję w jego daniach bardzo wiele smaków i tekstur. Z polskich produktów, ale z angielskim motywem Rafał Godziemski przygotuje dziś schab z słynnym sosem gravy z cebulą.
Przygotuję na początek schab. Lekko go ponacinam. Posolę. Z każdej strony. Troszeczkę pieprzu. I tak przygotowany schab przesmażę na złoty kolor. Tak przygotowany schab odłożę na chwilę, aby odpoczął. Cebulę pokroję bardzo drobno. Chyba się wzruszę. Ach, dobra, świeża.
Dodam tymianek. Suszony będzie bardzo dobry. Cząber i liść laurowy. Cebula nam się pięknie zrumieniła. Dodam masło. Pokrojoną na pół szalotkę i por. Taki sos cebulowy bardzo często miałem okazję jeść moich kolegów w Londynie. Szczypiorek, czerwone wino, sos pieczeniowy, taki robiony w domu z kości byłby idealny. Musimy chwilę pogotować. Pieprz, dosyć sporo. I pogotuję kilka minut. Sos się prawie zredukował. Dodam schab. Poduszę go około 5 minut. Pachnie przepięknie. Wow. Na koniec świeżo krojona pietruszka. To jest ten sam zapach z Londynu. Smacznych obiadów. Chłopaki, na zdrowie. Na początek schab. Do obiadu zawsze jedliśmy bardzo dużo warzyw. W tym przypadku też ich nie zabraknie. Tradycyjnie kalafior, ziemniaki i koniecznie sos. Sos czerwonego wina, bardzo mocny, esencjonalny, pachnący. Często nazywany w Londynie sosem gravy z cebulą. Ależ pachnie. Odrobina świeżej kolendry. Tak, to jest to danie, które pamiętam z Londynu.
Czas teraz na deser w stylu angielskim. Pudding ryżowy z cienko pokrojonymi owocami.
Do deseru potrzebuję garnek z gorącą wodą, miskę i 3 jajka na początek. Ubiję je na bardzo puszystą pianę. Lekko podbiłem. Trzeba bardzo uważać, żeby jajka nie zostały zaparzone, czyli się nie ścięły. Dodam 2 łyżki cukru waniliowego i łyżkę zwykłego cukru białego. Jajka są bardzo gorące. Masa lekko zgęstniała. Będę dodawał powolutku roztopione, sklarowane masło. Dajemy bardzo powoli, aby nam się masa nie zważyła. Możemy z powodzeniem dać żelatynę, natomiast ja bym chciał, żeby mój deser miał lekko maślany smak, a stygnące masło pięknie zagęści nam deser. Dodam też kilka łyżek śmietany, również bardzo powoli. Mój krem jajeczny będzie piękny, jasny. Dodam również troszeczkę likieru pomarańczowego z odrobiną whisky. Do tak przygotowanej masy dodam namoczone wcześniej w gorącej wodzie i odsączone rodzynki. Ugotowałem też ryż z odrobiną cukru. Całość połączę z masą. Przepięknie pachnie wanilią, likierem. Całość mogę ułożyć w takim kieliszku razem z owocami. Na spód naczynia nałożę troszeczkę sosu malinowego, kilka borówek, łyżkę naszego ryżu z jajkami.
Przygotowałem również plastry bardzo cienko pokrojonego ananasa. Przykryję tą pierwszą warstwę. Znowu troszeczkę sosu malinowego. Kolejna porcja ananasa. I całość uzupełnię naszym nadzieniem. Górę zakończę również plastrem ananasa. Ładnie rozłożę. Kostki arbuza i udekoruję melonem, którego wcześniej trzymałem w cukrze i w mięcie. Wszystkie te owoce postanowiłem tak nietypowo cieniutko pokroić.
It might seem crazy what I'm about to say.
Na koniec kilka listków smażonej mięty. Orzeźwią nasz deser. I dla odbicia koloru troszkę kwiatków. Przepięknie wyglądają. Wszystkie dekoracje, kwiaty, zioła, które układamy na talerzu, zawsze są jadalne. I kilka kropel sosu malinowego.
Feel like a room without a roof.
Słodkości po angielsku.
Szczegółowe przepisy z programu na naszym profilu na Facebooku. Gotujcie z nami także razem z YouTube.
If you know what happiness is to you, clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense.